Hej, cześć, witajcie z tej strony C M Punk, a to jest już kolejny odcinek z naszej nowej serii Zagrajmy w Sniper Ghost Warrior. Dobra, kontynuujemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy tędy. Jakby co, jesteśmy cały czas, się turlamy po ziemi, ponieważ jestem jak S K K F, lubię się turlać. Choć osobiście nie oglądam S K K F-a, choć nic do niego nie mam. Każdy kręci to, co lubi. Jeśli ktoś go ogląda, jeśli dużo ludzi go ogląda, no to po prostu umie nagrywać. Dobra. Idziemy. Myślę, że mnie nikt w trawie nie zauważy, nie? Nie wiem, o co chodzi z tym konwojem.
Got that. On my way.
A, tędy trzeba iść teraz. Dobra, idziemy. Jakoś przy, e, przy nagrywaniu tylko mi ścina snajper. Tak to mi nie ścina snajper. Nie wiem czemu. Wybaczcie, że cicho gadam, ale nagrywam to już po jedenastej. I to już jest trochę późna pora, moi rodzice śpią, gdyż jutro do pracy idą, a więc wiecie, trochę muszę cicho gadać, ale komentować się da. Czy tutaj tak nic nie ma do komentowania ogólnie. Dobra, tam nikogo nie ma? Nie. Wiem, że w poprzednim odcinku zakończyłem tutaj, ale no niestety. Uuu, boom headshot! Uuu. Ładnie z boom headshota żeśmy go zastrzelili. Dobra, zapisz. Tak, zapisz, okej.
Dobra, idziemy tędy. Trzeba iść tędy. Lubię gry z snajperem w roli głównej. Wiem, że Call of Duty też są bronie snajperskie, ale chcę, żeby przez całą grę były efekty snajperskie. Kocham takie gry. Naprawdę kocham. Więc Sniper Elite V dwa pojawi się na moim kanale. Nie jedynka, bo jedynka dla mnie jest zbyt cienka. Wolę jedynkę. Kurde, teraz tymi krzakami się będzie trzeba. Dobra, idziemy. Dobra, żeby tutaj nikogo nie było. Bo zawsze ktoś może wpaść do nas z małą niespodzianką. A ta niespodzianka to jakiś, wiecie, bazuka, coś w tym stylu. Cały czas widzicie krzaki, ale wybaczcie, bo w tej misji tak trzeba, żeby nas nie, nie zauważyli. Dobra, idziemy, idziemy cały czas. Dobra. Już się pomału zbliżamy do celu. Tutaj nikt nam spod trawy nie wychodzi. Nie. Tam był tylko jeden gościu przy tym stawiku. A reszty już nie ma. Jak widzicie, powie-, powybijałem już tutaj ludzi. Gdzieś punktualnie powinienem zacząć tutaj, ale niestety nie zapisałem sobie. A tam był punkt kontrolny, a więc wiecie. Dobra, dobra. Tu sobie zapiszemy. Dobra. Długo już nie było snajpera na moim kanale. A muszę dbać trochę o, o, no, o, o to, żeby materiały pojawiały się porówno. Dobra, dobra, idziemy. Aha, w Lola cały czas gram. Nie bójcie się. W Lo-, LOL powinien się pokazać, no, w odpowiedniej chwili. Jak będę miał ochotę, bo Lola nie chce mi się nagrywać jak na razie. Wybaczcie, ale po prostu Lola mi się odechciało nagrywać. To jest taka od dzisiaj seria dodatkowa. Realm of the Mad God jednak były tam ławki dua, więc nie chcę was, nie chcę swojego kanału zaśmiecać jakimiś, wiecie, bez, bez, no, głupimi filmami, a więc to był po prostu jednorazowy gameplay.
A tu nikogo nie ma? Nie. To na wprost ktoś jest, ale nie. Czy w tych oknach oni są? Czy tam gdzieś za tym budynkiem? Nie wiem. A Far Cry trzy to był tylko gameplay. A więc wiecie, na Far Cry trzy już nie ma, nie macie co, na co liczyć. Dobra. Przejdziemy siebie się trochę. O, tutaj jest coś, jakaś wioska, zapiszemy sobie. Mhm. Jak się założy, to w tej wiosce będzie jakiś haczyk. Czyli rozpęta się jakaś strzelanina. Na sto procent, co nie? Wow. Idziemy, idziemy, idziemy. Uuu. Przecięliśmy mu gardło. To musiało boleć.
Mother two, this is Razor six four. Visual on the convoy. Three military vehicles packed with enemy soldiers. A transporter truck escorted by two jeeps. The lead jeep is carrying the himself all the officers.
Mm. Czyli konwój oficerów.
Roger that, Razor six four. Seems like something big is about to go down. Avoid contact, proceed as planned.
O, będzie ciężko. Mamy działać zgodnie z planem. Ciekawe, jaki będzie plan. Na pewno nawalać równo. Dobra. Idziemy tędy. Trzeba sobie przykucnąć ładnie. O, zapisywanie punktu.
O M B two eight is two hundred forty yards east from your current position.
Good work. Stay undetected and keep moving.
Uuu. Dobra, idziemy tędy. Dobra.
Uuu, boom headshot. Boom headshot. Boom. No, przeładujemy. Ojej, ale mi laguje, ale to nic. Chiki chink. Dobra, idziemy dalej. Dobra. Mogłem poczekać, aż wyjdą tutaj. Za tą skałą. To bym wtedy ich zabił. Teraz to lipa. Bum. Dobra, przeładujemy sobie. Dobra. Dobra, to sobie zapiszemy. Teraz wolę być ubezpieczony, niż później, wiecie, wszystko od nowa zaczynać. Dobra. Dobra. Snajpa. Snajperki bierzemy. Trochę mi to przypomina Far Cry trójkę. A wam nie? Piszcie mi w komentarzach, czy też wam ten krajobraz nie przypomina Far Cry trójki. Mhm. Dobra, idziemy dalej. Tu ktoś jest. Nie ma ludzi. Dobra, idziemy tędy. Z tej gry są takie żmudne odcinki, no bo to są, to jest gra po cichu, nie? Tą grę trzeba załatwiać po cichu. Nie ma takie, takiej rozwałki jak w Call of Duty czy Battlefieldzie.
Choć tutaj jest i tak większa rozwałka niż, niż, by, niż w Sniper Elite V dwa. Pum. Nie zauważyłem gościa w ogóle, nie? Po prostu stał se tam, a ja go nie zauważyłem. Dobra, idziemy tędy. Dobra. Kurde. Ale wielkie drzewa, o ja. Ale nie bójcie się, Far Cry trójkę i, Lo-, i Lola cały czas gram, a więc w Lola zaproszenia dawajcie mi do rozgrywki. Dawajcie mi zapro do znajomych, nazywam się Clem dwa dwa jeden jeden, C z dużej, reszta z małej. W ogóle to w od-, w odcinku z Lola mówiłem to. Jakby co, to mam Garena ze skórką Krwawy Garen, Ani, Alistara ze, nieskrę-, ze skórką Nieskrępowany Alistar. I mam jeszcze Xingxao, co kupiłem w poniedziałek. I fajnie się nim gra. Dobra. Dobra, myślałem, że tam gościu jest jakiś, oto jakaś szafka. Z Ikei na pewno. Dobra. Dobra. Kurde. Trzeba tutaj poszaleć trochę. A jak tutaj widzę, w ogóle ludzi nie ma, ale okej. Dobra. Jakby co, dodajcie sobie głośniki na maksa, gdyż ja nie mogę tak głośno mówić. Wyjaśniłem to wcześniej. Kurde, pozamykane drogi. Znaczy nie, tutaj jest chyba otwarta? Tak, tu jest ot-, otwarta. Tak, otwarta brama. Myślałem, że to jest zamknięta. Dobra, to sobie... Tak, tylko że ja tutaj nie mogę, nie wiem czemu. Więc tutaj sobie zapiszemy. Dobra, zapisz. Okej. Idziemy dalej. Dobra. Tutaj ktoś będzie. Tu ktoś jest w ogóle?
Czekaj, poczekajcie po nogach. Tutaj nikogo nie ma. A. Na wieży nikogo nie ma. Nie. Ła, ła, ła.
Abort mission, I repeat, abort mission. We lost him.
Fuck. No i mamy faila zaliczonego. Spróbuj ponownie. No nie, no kurde. No, tutaj jest. Dobrze. Dobra, biegniemy. Dobra. O. Ładnie. No czemu?
Abort mission, I repeat, abort mission. We lost him.
Czemu ja mam niby przerwać misję? Ja tego nie ogarniam. Tego to naprawdę nie ogarniam. Że trzeba naprawdę... Nie wiem. Aha, tutaj nie trzeba. Dobra, przejdziemy sobie tędy. Dobra, idziemy tędy. Może trzeba wejść po drabinie, nie wiem. Nie, na wszelki wypadek jeszcze, jeszcze sobie zjedziemy. Dobra, tędy.
Dobra. Idziemy do góry. Dobra. Dobra, idziemy tędy. Dobra, ja nie wiem, czemu tutaj mamy przerwać misję, a więc się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.